Siema, pokażę wam, jak zrobić misję z widokiem na Stella Montis. Tu już zrobiłem trochę tak, żeby było widać, co trzeba zrobić. I tak, zdobądź obrotowe urządzenie szyfrujące. Tego szukamy w montażowni tutaj. Albo na tym medycznym też leci, albo w losowych miejscach jeszcze losowo. I odwieź dowolną sterownię w pobliżu linii montażowej. To jest tutaj, to są sterownie. Użyj obrotowego urządzenia szyfrującego tego, którego musimy znaleźć, aby aktywować przełącznik serwera. To będą takie dźwignie tam. I używamy potem komputera. Jak, jak włączymy to obrotowe urządzenie i za tą dźwignię pociągniemy, używamy komputera, tak? On jest od razu obok, ja pokażę, gdzie to jest. I miotacz jonowy trzeba dostarczyć Shani. To trzeba go znaleźć też w tych miejscach tam, gdzie pokazywałem. Lepiej sobie wziąć dwie bezpieczne kieszenie. No to idziemy tam. Do montażowni, ja jestem tutaj, daleko trochę, ale lecimy. Dobra, jesteśmy przy tej montażowni tutaj. No i trzeba szukać tych dwóch urządzeń. Wszystko trzeba otwierać, wszędzie może wypaść. Z każdej szafki. Tu już ktoś był. Wszystko widzę pootwierane. Mamy obrotowe urządzenie szyfrujące. I jak się to znajdzie, to podchodzimy do tego tutaj. Ja już to mam tutaj zrobione, żeby to pokazać, co trzeba zrobić wam. Jak wsadzimy to urządzenie tutaj, potem podchodzimy do komputera tu. Tu się będzie aktywowało to i już będzie zaliczone wszystko. Oprócz tego miotacza jonowego, który trzeba znaleźć i wynieść z mapy, tak? Też pochodzimy, poszukamy go tutaj. Mamy miotacz jonowy. No i jak mamy wszystko, to wychodzimy z mapy. Ja mam klucz do włazu. Tutaj właz jest od razu, w dzień można wyjść włazem. Albo jak ktoś nie ma klucza, czy to robi w nocy, no to do aktywnej ewakuacji jakiejś, nie?
No i mamy misję zaliczoną i to wszystko.